W dzisiejszym filmie pokażę Wam świetną alternatywę dla tradycyjnego biszkoptu, czyli ciasto Madeira cake. Jest to bardzo zwarte, ciężkie, maślane ciasto o smaku cytrynowym, które świetnie sprawdzi się na przykład do tortów piętrowych. W Anglii jest bardzo często używane do tortów weselnych. Ma niesamowicie aromatyczny smak, bardzo jest wyczuwalna ta cytryna. Zapraszam Was po przepis. Zaczynamy od utarcia masła z cukrem na jasną i puszystą masę. Całość ucieramy kilka minut, co jakiś czas wyłączając robot i zbierając masę ze ścianek, aby wszystko równo się utarło i masło z cukrem dobrze połączyło. Kiedy masa już znacząco pojaśnieje i cukier się rozpuści, dodajemy otartą skórkę z cytryny i całość miksujemy do połączenia. Następnie zmniejszamy stopień robota o jeden i wolnym strumieniem dolewamy jajka, jedno po drugim. Po każdym dodaniu chwilkę czekamy, aby to pierwsze się rozprowadziło. Całość miksujemy tylko do połączenia się składników. Następnie wyłączamy robot i szpatułką zbieramy jeszcze masę ze ścianek i całość mieszamy. Teraz przesiewamy suche składniki do miski, dodajemy proszek do pieczenia i całość mieszamy ręcznie szpatułką do połączenia się składników. Mi było wygodniej podzielić suche składniki na dwie części, wtedy całą masę lepiej się miesza. Na koniec wlewamy sok z cytryny i wszystko razem znowu mieszamy do połączenia. Kolejno ciasto przelewamy do rantu wyłożonego na spodzie papierem do pieczenia. Rantu od wewnątrz niczym nie smarujemy, dzięki temu ciasto powinno rosnąć równo, ale góra musi być też dokładnie wyrównana przed włożeniem do piekarnika. Następnie ciasto pieczemy około godziny w stu siedemdziesięciu pięciu stopniach góra-dół do tak zwanego suchego patyka. Pod koniec możemy włączyć tylko grzałkę dolną i pamiętajmy, że pieczemy na dolnym poziomie. Następnie po upieczeniu ciasto studzimy na kratce i dopiero wtedy wyciągamy z rantu.
I tak prezentuje się upieczone gotowe ciasto. Po wystudzeniu możemy je przekroić, a w jaki sposób to zrobić, zapraszam na dalszą część filmu. Najpierw odmierzamy sobie wysokość naszego ciasta i dzielimy na trzy równe blaty. U mnie każdy blat będzie miał wysokość około dwa i pół centymetra i na tej wysokości wbijam pierwsze wykałaczki. Robię to w koło całego ciasta, co kawałek, żeby później łatwo było mi uzyskać równy blat. W tym momencie polecam położyć sobie ciasto na paterę obrotową. Ja akurat nie miałam dostępnej, była zajęta, więc tutaj robię to na blacie. I nożem obkrajam najpierw nad wykałaczkami okrąg i później wbijam się tym nożem coraz głębiej, dalej obracając, obracając tak długo, aż w końcu cały blat będzie całkowicie przecięty. Wyciągam wykałaczki i pierwszy blat jest już gotowy. Takie ciasta typu Madeira cake łatwiej jest wykroić nożem i tak zwanym sposobem na wykałaczkę niż nożem strunowym, ponieważ to ciasto jest bardzo zwarte i tutaj nóż strunowy mógłby się po prostu wygiąć. I kolejne blaty robię w ten sam sposób, czyli wkładam wykałaczki na odpowiednią wysokość, znowu będę przekrawać nożem coraz bardziej w koło, aż przetnę cały blat i gotowe. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał i okazał się przydatny. Jeżeli tak, to proszę o łapkę w górę, a ja już życzę Wam wszystkiego smacznego.